Hej, z tej strony Kirinise, pogadamy sobie o IronHeart, ponieważ jest dziwnie. Jakby jedyne, co widzę, to to, jak wszyscy są przekonani, jak to zwykle, że wszyscy, którzy nie lubią tego tworu, to rasiści. Podczas gdy ja sobie zobaczyłam trochę IronHeart i przecież nie trzeba być piekarzem, żeby oceniać chleb. I postać głównej bohaterki Riri jest okropna. Jakby mam wrażenie, że osoby, które lubią ten twór, mogą być bardziej rasistowskie niż osoby, które nie lubią tego tworu. Jakby myślę, że warto się trochę przyjrzeć tej sytuacji, ponieważ jedyne, co widzę w głównej bohaterce, to to, że uznaje się za geniuszkę, była w jakiejś mega szkole, wyrzucili ją, ukradła strój, który przypomina strój Ironmana. I w momencie, gdy ktoś gada o niej, że albo raczej pyta się jej, dlaczego zbudowała strój, jeśli zbudowała, ukradła, jeśli nie chce pomagać ludziom, na co stwierdziła, bo może. Naprawdę? Już pomijając fakt, że postanowiła dołączyć do złoli, ponieważ potrzebuje pieniędzy i robić średnio legalne rzeczy, jak kupywanie rzeczy z dark marketu, dark webu, cokolwiek. Czy my na pewno widzimy tę samą postać? Jakby, jak można to obejrzeć i uważać, że to osoby, które tego nie lubią, są rasistowskie? Jakby, serio się pytam. Jakby co jest bardziej rasistowskie? Nielubienie postaci, bo ma taki kolor skóry, ma problem do Tony'ego Starka i okrada ludzi i robi nielegalny biznes? Czy osoby, które lubią ten serial, bo jest po prostu czarna postać, która okrada ludzi Jakby miesza z błotem Tony'ego Starka. Błędnie. Przy okazji. Blackmailuje ludzi. Dołącza do grupy przestępczej. Naprawdę? Naprawdę uważamy ludzi, którzy nie lubią IronHeart, za rasistów. No idzie się załamać. Rozumiem, że dla innych ludzi, dla ludzi, którzy lubią najwyraźniej IronHeart, dla których IronHeart jest spoko, to oni są okej z tym, że osoby o ciemnej karnacji są przedstawione jako osoby, które kradną w każdym możliwym momencie, kiedy mogą. Nie szanują osoby, bo są po prostu jaśniejsze. Nieważne, czy to milioner, czy po prostu normalna osoba. I mają ego wypierdzielone w kosmos. Jakby poczułabym się raczej trochę skrzywdzona, jakbym była osobą o ciemnej karnacji, że właśnie tak jest przedstawione moje środowisko w filmie, w serialu, gdzie ciemnoskóra bohaterka w założeniu miała być bohaterką, superbohaterką. Tymczasem ja się czuję tylko bardziej załamana główną bohaterką IronHeart. W sumie nie mam co więcej powiedzieć. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Po prostu dla mnie jest to zastanawiające, że to akurat osoby, które nie lubią tego serialu, są postrzegane za rasistów, a nie osoby, które ten serial lubią. Bo myślę, że to im się raczej powinno bardziej przyglądać w tej sytuacji.
I cóż, raczej nic więcej nie mam do powiedzenia.